Pokrótce przedstawimy Wam, jak wygląda współpraca ze specjalistami w fundacji.
Pierwsze spotkanie w fundacji odbywa się zawsze z rekruterem, czyli na przykład ze mną. Na takim spotkaniu przedstawię ofertę fundacji, dostępne formy wsparcia. Krótko porozmawiamy też o Twoim doświadczeniu zawodowym, kwalifikacjach, umiejętnościach oraz zbadamy Twoje potrzeby i zasoby. Na takiej podstawie wspólnie podejmiemy decyzję o możliwościach podjęcia dalszej współpracy.
Doradczynie zawodowe pomogą przygotować dokumenty aplikacyjne i przygotować się do spotkania z pracodawcą.
Podczas pierwszego spotkania z nami stworzymy indywidualny plan działania. Określimy w nim, z jakich form wsparcia chcesz skorzystać.
Na kolejnych spotkaniach zajmiemy się przede wszystkim przygotowaniem dokumentów aplikacyjnych. Stworzymy dla Ciebie wyjątkowe CV, które będzie się wyróżniało na tle innych kandydatów. Na spotkaniach zajmiemy się również tym, aby perfekcyjnie przygotować Cię do rozmów kwalifikacyjnych.
Jeśli nie masz doświadczenia zawodowego lub dopiero skończyłeś szkołę, możemy przeprowadzić testy predyspozycji osobowościowe i określić dalszą ścieżkę Twojej kariery.
A na koniec zapraszamy na spotkanie z jobcrafterami, którzy są obecni w każdym momencie procesu rekrutacji i pomogą przygotować się i rozwiązać każdą trudną sytuację.
W naszej pracy indywidualnie podchodzimy do każdej osoby. Staramy się moderować proces aktywizacji zawodowej tak, aby przebiegał on jak najbardziej optymalnie dla naszych klientów.
Przede wszystkim działamy z ofertami pracy, pracujemy też nad motywacją klienta przed, jak i po podjęciu zatrudnienia.
Jeśli szukasz pracy i jesteś zainteresowany udziałem w projekcie aktywizacji zawodowej, zapraszamy do kontaktu z Fundacją Aktywizacja. Zadzwoń do nas 509 251 322.
Fundacja Aktywizacja, słucham. Dzień dobry. Czy posiada Pan aktualne orzeczenie o niepełnosprawności? Czy jest Pan osobą poszukującą pracy? Czy jest Pan mieszkańcem województwa mazowieckiego? Świetnie. W takim razie przekazuję kontakt do Pana naszemu rekruterowi, który skontaktuje się z Panem. Dziękuję, do widzenia.